Hej, cześć, witaj na kanale kuciovlog. Dzisiaj będę mu omawiać, mówić o filmie Anon. Jest to film z dwa tysiące osiemnastego roku. Według Netflixa jest to sugerowany materiał o, dla osób, dla młodzieży od szesnastego roku życia wzwyż. No i to jest film, który ma ponad półtorej godziny, godzinę czterdzieści minut. Um, co mogę powiedzieć o tym filmie? Film na pewno jest bardzo ciekawy o tyle, że trochę opowiada o technologii, czyli w zasadzie moich klimatach. To jest jeden z film z propozycji Netflixa dla mnie. Film opowiada o tym, że jest technologia, która pozwala na wiele rzeczy, czyli przesyłanie, czyli technologia tak naprawdę jest nazwana takim trzecim okiem i technologia A I ma za zadanie w zasadzie wiele zadań, a głównie ma pomagać policji, żeby odnajdować pewne rzeczy, żeby archiwizować je, żeby ustalać, jaka jest prawda i przyczyny lub skutki danych rzeczy. Przesyłanie plików właśnie z tego trzeciego oka pomiędzy ludźmi, szyfrowanie ich i tak dalej, i tak dalej, rozpoznawanie. To jest takie narzędzie, które umożliwia w zasadzie wiele zadań, zajęć, które ma ułatwić pracę policji. Zwykli ludzie raczej nie, nie korzystają z tego, w sensie takim, że nie, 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 nie mają dostępu do tego, co robią inni ludzie. O, może tak. Policja, detektywi mają dostęp do tego trzeciego oka innych ludzi, natomiast ludzie zwykli, szarzy spoza właśnie policji czy służb bezpieczeństwa nie mają dostępu do, do serwera, nie mają odpowiednich uprawnień. Co jest fajne w tym? Fajne w tym trzecim oku, w tej technologii jest to, że no, ty ze mną możemy na przykład nawiązać e, wideokonferencję gdzieś tam po prostu bez żadnego użycia telefonu, be-, bez niczego. E, po prostu wywołujemy się nawzajem, czyli albo ty wywołujesz mnie i ja wtedy odbieram, lub nie, i na odwrót. To działa po prostu tak jak Skype. Fajne jest przesyłanie plików pomiędzy użytkownikami, czyli pomiędzy mną a tobą. Mamy możliwość udostępnienia swoich wspomnień, czyli takich jak gdyby zdjęć i nagrań. Coś, co nie jest dostępne w tym momencie. To role, rolą wstępu, wyjaśniając, o co chodzi. To jest właśnie to, Ta, ta cała sztuczna inteligencja, te algorytmy, to właśnie powodują to wszystko. Tak jest to pokazane w fabule, w fabule filmu. No i co jest fajnego? Fajne jest właśnie to, że można tyle rzeczy robić. Problem natomiast w tym filmie polega na tym, że pojawiają się ludzie, grupy osób, hakerzy, którzy tak naprawdę są nikim. Są właśnie anonami, czyli czymś, co taki policjant, kiedy na ciebie patrzy, kiedy um, można to porównać do chińskiego systemu kamer, że kiedy taki policjant na ciebie patrzy, tak naprawdę nie ma żadnych danych. Jesteś niczym po prostu. Nie ma twojego imienia, nazwiska, wieku, czym się zajmujesz, kim jesteś. Nie ma żadnych informacji. Um, no i na tym się właśnie skupia cały film, że są takie osoby. Są osoby oczywiście, jak w każdym narzędziu, bo sztuczna inteligencja ma pomagać, ale też są osoby, które źle wykorzystują tą sztuczną inteligencję, ten algorytm tak naprawdę, um, który łączy wszystkich ludzi. I co, no, jest sobie dziewczyna, która jak inni ludzie po prostu w pewnym momencie jest wykorzystana. Um, uprawnienia. E, ta dziewczyna jest ścigana dlatego, że e, jest wrobiona w, w to, że, że niby zabija innych ludzi poprzez tworzenie zakłóceń w tym trzecim oku. I tak naprawdę te morderstwa, kiedy grupy dochodzeniowe uzyskują obraz tego trzeciego oka ofiar, widzą tak naprawdę zapis, gdzie e, wygląda tak, jakby te ofiary były, by widziały to, co widzi ten morderca. O tyle było ciężkie to całe dochodzenie i trwało w zasadzie większą część filmu, że po prostu nie było widać mordercy, nie było widać odbicia w sensie twarzy czy czegokolwiek, czy to właśnie w odbiciu lustra, czy, czy w, w, gdziekolwiek w, nie było widać tej osoby, tego mordercy. Cała ta technologia była podatna właśnie na luki, na oszustwa. Dziewczyna, główna bohaterka, która właśnie jest takim anonem, taką anomalią, takim niczym, potrafi po prostu manipulować w tych zapisach nagrań. Też poniekąd tworzy na zlecenia, tworzy takie nadpisywane treści, czyli jeżeli powiedzmy w związku jest facet z, z jakąś tam dziewczyną, są w związku, no i ten facet Tutaj akurat sytuacja, przytaczam sytuację detektywa na, na, na użycie całej, całej akcji. Tworzą postać, gdzie detektyw jest w związku, żeby wywabić tą dziewczynę, żeby ona tak naprawdę, bo to jest cała taka cała misja dekonspiracyjna, ponieważ ta dziewczyna usuwa wspomnienia, czy usuwa, nadpisuje wspomnienia w tym trzecim oku, żeby wywabić osobę, która okazuje się, że w, po, dzięki temu, że posługuje się tym płynnie w tym świecie, potrafi sfałszować uprawnienia, potrafi dokumenty, wszystko sfałszować i dzięki temu, że, że właśnie ta dziewczyna, główna bohaterka, usuwa, na, jest taką osobą, która mm, przyjmuje zlecenia nadpisywania pewnych fragmentów pamięci w trzecim oku, mm, udaje się ostatecznie złapać tego e, człowieka, jednego z wielu, bo takich osób pewnie jest więcej, e, sądząc po fabule filmu, która po prostu no, jest mordercą. E, ta dziewczyna oczywiście korzystając jak gdyby z proxy um, tego mordercy rzeczywistego, um, potrafiła się chować przed policją, um, no i to była po, poniekąd dla niej narzędzie. Natomiast tak naprawdę ten facet, który dawał jej um, tak, taką możliwość bycia w ukryciu, tak naprawdę zabijał, um, dlatego że nie mógł mieć tej dziewczyny, tej głównej bohaterki. I, no i, no i w zasadzie to tyle, tak z grubsza e, opowiadając. Um, myślę, że jak ktoś lubi takie właśnie kwestie um, technologiczne, jakieś science fiction, gdzie są bardzo wymyślone e, historie, bo niestety do tego stopnia nie mamy rozwiniętej technologii, żeby można było tak globalnie ją używać za pomocą soczewek czy czegokolwiek innego. Chiny bardzo się starają. Jest to przydatne, jak i zarówno szkodliwe. Niestety wszystko ma dwie strony. Natomiast tutaj w, w tym filmie jest to pokazane właśnie, jak sztuczna inteligencja i całe połączenie ludzi ze sobą, e, mapowanie tego wszystkiego e, ułatwia życie i jest w stanie bardzo mocno ograniczyć przestępczość. I to jest fajne. Jest to niefajne, dlatego że no, Każdy wie, oczywiście mówię o policjantach, każdy wie, ponieważ jest śledzony przez innych ludzi, jak gdyby, bo każdy, kto patrzy, no to każdy tak naprawdę nagrywa materiał. Cały czas, dwadzieścia cztery na dobę. Jeżeli ma otwarte oczy, to pokazuje to, to się nagrywa na serwerach i tak dalej, i tak dalej. Więc poniekąd to nie jest fajne, bo każde najmniejsze um, przestępstwo, czy cokolwiek, czy, czy nawet to, co nie chcemy pokazać, ale ktoś to zauważy, to i tak to gdzieś u kogoś jest zapisane w jego trzecim oku. No i później taka policja jest w stanie mieć dostęp do, do tych materiałów. To nie jest fajne, bo nie uważam, że powinno wszystko, co robimy, być uwiecznione. Ale z drugiej strony, jeżeli brać koncept tego pomysłu, tej technologii i oczywiście tutaj wykorzystania, no to jest to fajne o tyle i bardzo dobre narzędzie do tego, żeby właśnie używać je przeciw przestępcom. No bo każdy, kto patrzy, każdy, kto widzi, tak naprawdę jest w stanie pomóc w schwytaniu jakiegoś tam złoczyńcy. No. Także ja polecam. Jest to bardzo ciężki film, trudny, trzeba mocno się skupić, bo pewne rzeczy mogą umknąć. Ja oglądałem ten film teraz trzeci raz. Wcześniej oglądałem jakiś czas temu, później obejrzałem go dla przypomnienia, a następnie musiałem jeszcze raz zobaczyć, żeby wychwycić pewne te szczegóły. Polecam obejrzeć ten film dwa razy, bo za pierwszym razem myślę, że jak ktoś się mocno nie skupi, nie wiem, wystarczy odwrócić wzrok gdzieś, czy, czy co, cokolwiek innego, gdzie sceny po prostu umkną ci, no to później może być problem ze zrozumieniem pewnych rzeczy. I to tyle ode mnie. Ja polecam. Dodatkowo tekst, zapraszam do tekstu na moim blogu. Tyle ode mnie. Do następnego wpisu, czy też vloga. Trzymaj się. Cześć.